Siemano widzowie, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj mijają równe trzy lata, odkąd wrzuciłem pierwszy film na ten kanał. Więc postanowiłem, że to będzie idealna okazja na odświeżenie loga i ogólnie graficznie kanału. Więc jeśli doceniasz mój poświęcony czas włożony w, no, w te trzy lata prowadzenia kanału i chcesz, żeby ten kanał przetrwał następny rok, to polecam wcisnąć czerwony przycisk subskrybuj. Jeśli nie wiesz, jak on wygląda, to właśnie teraz powinien pojawić się na ekranie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem.